Siema, siemaneczko, z tej strony Miku. Pod tym odcinkiem otwieramy takie karty piłkarskie, jak kupiłem sobie. Yy, no, no, kupiłem sobie. Jakby mam już trochę. No i polujemy na Messiego i Mbappé. To ja otworzę tylko paczkę i widzimy się po cięciu. Dobra, widzowie, jesteśmy po cięciu. Otwieram, otworzyłem. Patrzymy, pierwsza karta. Okej. To jest jakiś piłkarz, nie wiem jaki. Teraz druga karta. Okej, to jest chyba... To macie przybliżone. Nie wiem, kto to jest. To też nie ma... Nie ma Ronaldo ani Messiego na razie. Widzowie, to słabo. Znaczy nie Ronaldo. Wow, to jest fajna karta, taka fajna. I ostatnia to widziałem, niechcący tak zauważyłem. Teraz widzimy się, jak te dwa otworzę. W sumie jeden. Widzowie, jestem po cięciu i znowu otwieram. Otworzyłem, to są inne. To jest jakiś inny piłkarz. To też nie Messi, ani, ani Mbappé. Okej. Sorry widzowie, ale jakbyście mogli, zostawcie suba i lajka. Tak mówię tylko teraz. I to chyba karta nawet nie jest. A, free coś. dwa tysiące dwudziesty trzeci? A to była dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a to jest dwa tysiące dwudziestego czwartego, okej. Fajna i ostatnia paczka tutaj, widzowie. Widzimy się po cięciu. Jestem, już jestem. Tutaj taka karta. No to nadal Messiego nie dropniemy. Kogoś z Polski. Może. Kogoś jakiegoś, ja w ogóle tylko Ronaldo, Messiego znam, Roberta Lewandowskiego i Mbappé. No cały czas mi się Ronaldo z Mbappé. Dobra, widzowie. Tyle kart zdobyłem. Miałem ich super dużo jakoś. Miałem Roberta Lewandowskiego i Ronaldo mam. Tego ich nie szukam. Teraz tylko muszę usunąć. To jest odwrotnie teraz. I widzowie, jak możecie coś takiego, to wystarczy, że zasubskrybujecie mój kanał i to możecie dostać. Konkurs taki. I komentarz zostawić, że jak są komentarze włączone. No to na razie, widzowie. Do następnego razu.